Zebranie zarządu w firmie. Panowie, proponuję, aby już nie robić testu na zwierzętach, bo to nieetyczne. Musimy zmienić taktykę, dać ogłoszenie i na pewno pojawią się chętni. Ale dlaczego niby mamy zaprzestać testów na zwierzętach? Przecież wszyscy tak robią, nawet firmy farmaceutyczne. Szefie, ale jest drobna różnica między nimi a nami. Oni produkują leki, a my wibratory. Policja wezwana do biurowca. Przyjeżdżają na miejsce zdarzenia, na schodach siedzi roztrzęsiona sprzątaczka, pani w starszym wieku. Co się stało, proszę pani? Zostałam zgwałcona, zaszedł mi od tyłu, słyszałam kroki, widziałam go kątem oka, jak mnie zachodził. To dlaczego pani nie uciekła? Gdzie? Na umyte? Spotkały się dwie koleżanki, jedna mówi do drugiej. Mój syn powiedział dziś do mnie pierwsze słowa. Jakie? Gdzie ty do cholery byłaś piętnaście lat?